Zbieramy podpisy pod inicjatywą Tak dla InVitro. W Polsce niestety mamy gigantyczny kryzys demograficzny. W roku 2021 współczynnik tak zwanej dzietności był na poziomie 1,34 i to był najgorszy, prawie że najgorszy współczynnik dzietności w całej Europie. Gorzej miała tylko Rumunia i Bośnia. Przepraszam, 1,39. To było 214 miejsce na 222 sklasyfikowane kraje na świecie. No i niestety 2022 wcale nie przyniósł w tym zakresie zmiany pozytywnej, ponieważ ten współczynnik jeszcze spadł właśnie do 1,34. 2022 rok luty to był najgorszy rok miesiąc od skończenia wojny światowej w zakresie liczby urodzeń, bo było tylko 23 tysiące dzieci. No w związku z tym trzeba robić wszystko, żeby ten współczynnik się poprawiał. Jak widać, 500+ chwilowo pomogło, ale niestety już w tej chwili ten współczynnik jest grubo poniżej 2015 roku. Wiemy, że jest kryzys energetyczny, kryzys cenowy, że jest niestabilne otoczenie, jeśli chodzi o geopolitykę. No i na to można zwalić część winy, ale z drugiej strony też trzeba zapobiegać bezpłodności, która jest poważnym problemem, dotyczy w Polsce 1,5 miliona par, zarówno kobiet, jak i mężczyzn. PiS niestety ten projekt, który myśmy mieli do finansowania invitro, skasował. Z tego projektu w sumie urodziło się 23 tysiące dzieci, a z tych wszystkich innych ich projektów to są pojedyncze przypadki, tam parędziesiąt chyba przypadków. W związku z tym walczymy o to i zbieramy podpisy pod inicjatywą obywatelską, pod ustawą o finansowaniu invitro. Mamy już prawie 300 tysięcy podpisów, z tego w Małopolsce prawie 20 tysięcy. No ale cały czas zbieramy. Już limity dawno są spełnione, ale chcemy tych podpisów jak najwięcej, więc zachęcamy do tego, byście Państwo również się podpisywali. Zapraszamy do naszych biur poselskich, posłów, posłanek Platformy Obywatelskiej.
Jesteśmy z naszym projektem i będziemy w całej Polsce, bo w całej Polsce ten projekt spotyka się z niezwykle pozytywnym odbiorem i muszę Państwu powiedzieć, że tutaj zbierałam podpisy dosłownie przez 5 minut i zebrałam już 7 podpisów w 5 minut, więc proszę sobie wyobrazić, jaka to jest skala przedsięwzięcia, jeśli w całym kraju zbieramy podpisy w kilkuset miejscach. My te minimum już mamy, ale zbieramy te podpisy z dwóch powodów. Po pierwsze, chcemy wywrzeć maksymalnie dużą presję na rządzących. Maksymalnie dużą presję, bo przypomnę, że Prawo i Sprawiedliwość po dojściu do władzy zlikwidowało program invitro, program, który był finansowany z budżetu państwa i dzięki któremu urodziło się ponad 22 tysiące dzieci. I trzeba powiedzieć, że te dzieci nadal się dzięki temu programowi rodzą. Zlikwidowało bardzo skuteczny program prokreacji, bardzo skuteczny program, który wpływał na tę dzietność, o której mówił pan poseł, i nie mamy żadnych wątpliwości, że to jest projekt ustawy, który wychodzi ponad te dzisiejsze podziały polityczne. My te podpisy zbieramy codziennie w całym kraju i jest mnóstwo osób, które nie są zwolennikami Platformy Obywatelskiej, Lewicy, opozycji szeroko rozumianej. Mamy mnóstwo podpisów od osób, które wspierają obecną partię rządzącą i za każdym razem zadają nam pytanie, jak to jest, że partia, dla nich często ich partia, która ma usta pełne frazesów o polityce prorodzinnej, która mówi o tym i zachęca do tego, żeby rodziło się w Polsce jak najwięcej dzieci i jednocześnie likwiduje najskuteczniejszą metodę wspierania prokreacji w Polsce. Nam się to też w głowie nie mieści i stąd ten projekt, stąd ta inicjatywa i stąd dzisiaj nasza obecność w Krakowie i też w innych miastach i miasteczkach Małopolski. Także z tego miejsca dziękuję za każdy podpis, który do tej pory został złożony i zachęcam tych wszystkich, którzy jeszcze się nie podpisali, żeby poszukali u siebie lokalnie w Krakowie, w każdym miejscu w Polsce miejsca, gdzie można do tej inicjatywy dołączyć. Jeszcze przez kilka tygodni te podpisy będziemy zbierać, a później te podpisy trafią do marszałek Sejmu i liczymy na niezwłoczne procedowanie, ale przede wszystkim liczymy na rozsądek posłanek i posłów, bo sprawa jest niezwykle ważna, niezwykle pilna i ma przede wszystkim bardzo szczytny cel i efekt może być bardzo, bardzo szczytny. Im więcej dzieci, tym myślę, że my będziemy szczęśliwsi, a Polska będzie się jeszcze lepiej rozwijała i mam nadzieję, że powrócimy do tego stanu, który mieliśmy do 2016 roku.
Ja jestem przedstawicielką Stowarzyszenia Nasz Bocian. To jest stowarzyszenie, które od 20 lat wspiera pary, które borykają się z niepłodnością. Nie ma w zasadzie dnia, żebyśmy nie spotykali się z prośbami telefonicznymi, mailowymi o wsparcie w leczeniu tych par, które wiedzą, że są niepłodne, wiedzą, że potrzebują terapii invitro i wiedzą niestety, że na tą terapię ich nie stać. W Polsce zaledwie 3 lata funkcjonował ministerialny program finansowania metody invitro i dzięki temu trzyletniemu finansowaniu na świat przyszło ponad 22 tysiące dzieci. Co więcej, one wciąż się rodzą, bo te zamrożone zarodki, które powstały w ramach działania tego programu, ciągle to są te zarodki, po które wracają rodzice, z których rodzi się rodzeństwo, rodzą się kolejne dzieci. Mieszkańcy Krakowa są w Dość komfortowej sytuacji, ponieważ Kraków od niedawna jest jedną z tych gmin, jednym z tych miast, które wspiera swoich mieszkańców, którzy starają się o dziecko, którzy chcą mieć dziecko, a tego dziecka mieć nie mogą. Ale niestety samorządy nie są w stanie unieść zapotrzebowania na leczenie niepłodności Polaków. Jak już wspominali moi przedmówcy, 3 miliony Polaków boryka się z niepłodnością. To jest 1,5 miliona par. Co piąta para, która stara się o dziecko, nie może się doczekać tego potomstwa bez pomocy medycyny. Ten projekt wychodzi tym ludziom naprzeciw. Ten projekt może uczynić szczęśliwymi 1,5 miliona rodzin. Ten projekt może wspomóc naszą demografię. Ten projekt jest nam po prostu bardzo, bardzo potrzebny. Dlatego pięknie dziękujemy za wsparcie. Tym z Was, którzy nas słuchacie dzięki mediom czy czytacie. Też chciałam powiedzieć, że na stronie tej naszej inicjatywy www.takdlainvitro.pl tam można wejść, wydrukować listę poparcia tego projektu samodzielnie wśród przyjaciół, znajomych, sąsiadów, zebrać podpisy i albo wysłać je na adres komitetu, albo zanieść do jednego z pobliskich biur, chociażby posłów Platformy Obywatelskiej. Bardzo Wam dziękujemy za to piękne wsparcie i prosimy o jeszcze, bo chcemy pokazać, jak wielka jest nasza siła i jak bardzo potrzebujemy tego programu w Polsce.